Cześć! Witajcie na kanale MegaDyskont.pl, a ze mną znowu jest Emilka i Nadia, właśnie, super.
Nadia.
I co dzisiaj, dziewczyny, będziemy robić?
Będziemy bańkopiłkę.
Z bańkopiłkami będziemy się bawić, no świetnie. No dobra, to co? Zaczynamy!
Właśnie otworzyłyśmy pudełka. W pudełku były bańkopiłki. Ja mam akurat różową, a Nadia ma <laughs> pomarańczową. Bardzo fajnie się rozciąga. <laughs> Nie pęka. I również można ją założyć jako czapkę. Teraz będziemy pompować piłkę.
Naszą bańkopiłkę! Dobra, włączamy, Emilka. Ło, ile powietrza rośnie? Super, co nie?
Właśnie.
Ale nam rośnie bańkopiłka, fajnie!
No to będzie dekoracja.
Ale będzie wielka! Łoho, ho, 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 ho. Rośnie i rośnie. Trzymasz mocno?
Mhm.
Super! Oczywiście, mamy już napompowane nasze piłki, super są? Podobają się, Nadia? Podoba się. A Emilka jaką ma olbrzymią różową piłeczkę. No dobra, słuchajcie, to rozpoczynamy naszą zabawę, bo bańkopiłki nam uciekają.
Nadia, zderzamy się?
Rzucaj, Nadia, dawaj piłkę, no. O ja cię, aż do ciebie poleciała. No to Emilka rzucaj. Uhu, ojejka. Trzymaj się jeszcze jedną. Oj, w głowę.
Mogę ją zdeptać?
No, zdepcz, no.
Nie tak. Ej, bo się przewrócisz.
To byś...
Ja usiądę.
Dobra. Uwaga, łupsa! Czekaj, stanęłaś? O matko, musisz tak zdeptać mocno. Wow, to nie łapie. Oj! To Jasia będzie? To kto będzie głupim Jasiem?
Nie, nie.
Ty chcesz być głupim Jasiem? No to ja rzucam do Emilki. Uwaga! Wow! Łap, Emilka! Szybko, rzucaj! No, do góry! Wow! Trzymaj się! No, jeszcze raz. Tylko wysoko! Uuu, ale znosi tę piłkę! Uuu! No coś, Nadia, nie możesz złapać, co? No, było blisko. O nie!
Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Dziękujemy i do zobaczenia. Pa!